Światło poranne ślizga się po dachach północnego Pekinu, łapiąc złote krawędzie willi, która przypomina częściowo pałac cesarski, częściowo nowoczesne arcydzieło. Wewnątrz tych murów każdy pokój oddycha dyscypliną, dziedzictwem i cichym triumfem. Dziś przekraczamy bramy, aby odkryć świat Jackie Chana, legendy, która zbudowała życie równie odważne jak jego kaskaderskie popisy. Ale zanim nadeszła sława i fortuna, był chłopiec z Hongkongu, biedny i gotowy walczyć o swój los. Jackie Chan urodził się w 1954 roku w Hongkongu. Syn kucharza i pokojówki, którzy pracowali w francuskim konsulacie. Życie było proste, ale nigdy łatwe. Jego rodzice byli pracowici, a mały Jackie, nazywany Po, co oznacza kulę armatnią, zasłużył na to imię, będąc nieskończenie energicznym, odbijającym się od ścian, zanim jeszcze nauczył się czytać. Kiedy jego rodzice przenieśli się do Australii do pracy, wysłali go do China Drama Academy, szkoły opery pekińskiej prowadzonej przez surowego mistrza Yu Jiwana. Tam Jackie spędził 10 lat w niemal wojskowej dyscyplinie, trenując od świtu do nocy akrobatykę, sztuki walki, taniec i aktorstwo. Ból był częścią programu nauczania, ale tak samo precyzja. Wśród jego kolegów z klasy byli Sammo Hung i Yuan Bao, którzy później utworzyli ikoniczne trio The Three Dragons. Razem przedefiniowali hongkońskie kino akcji. Jackie nie tylko nauczył się walczyć, nauczył się, jak sprawić, by cios opowiadał historię. Poza klasą zdobył czarny pas w hapkido i studiował karate, taekwondo, judo oraz jeet kune do, łącząc technikę z teatralnym wyczuciem czasu. W latach 70. Jackie znalazł pracę jako kaskader dla Bruce'a Lee w filmach Fist of Fury i Enter the Dragon. Obserwowanie Lee zmieniło jego życie. Zobaczył, jak charyzma i ruch mogą połączyć się w legendę. Ale kiedy próbował naśladować intensywny styl Bruce'a, publiczność tego nie kupiła. Więc zrobił odwrotnie. Zamiast furii dał im zabawę. W 1978 roku Snake in the Eagle's Shadow i Drunken Master eksplodowały w Azji, tworząc całkowicie nowy gatunek – komedię kung fu. Jackie odwrócił formułę. Nie był niepokonanym bohaterem, był słabszym, który ślizgał się, padał i śmiał się, zanim zadał nokautujący cios. Lata 80. oznaczyły jego złoty wiek w hongkońskim kinie. Z filmami Project A, Police Story i Armor of God podniósł poprzeczkę choreografii akcji, wykonując kaskaderskie popisy tak niebezpieczne, że większość studiów odmawiała ubezpieczenia go. Od spadania z pięciu pięter na jadący autobus po rozbijanie szklanych sufitów przekształcał ryzyko w sztukę, a ból w aplauz. Hollywood wkrótce zadzwoniło.
The Big Brawl w 1980 roku było jego pierwszą próbą, ale to Rumble in the Bronx w 1995 roku w końcu przełamało mur. Do 1990 roku Rush Hour sparował go z Chrisem Tuckerem. Wschód spotyka Zachód, kung fu spotyka komedię, a film zarobił 130 milionów dolarów tylko w USA. Z dnia na dzień Jackie Chan stał się międzynarodową supergwiazdą. Kontynuacje, spin-offy i hity podążyły. Shanghai Noon, Rush Hour 2, The Tuxedo i remake The Karate Kid w 2010 roku, gdzie mentorował Jadena Smitha w łagodniejszej, mądrzejszej roli, która odzwierciedlała jego własną transformację. W latach 2010 Jackie przeszedł w kierunku dramatu, eksplorując starzenie się, żal i odporność w filmach takich jak The Foreigner w 2017 roku i Ride On w 2023 roku. W 2019 roku otrzymał nagrodę dla najlepszego aktora na festiwalu w Cannes za Pain and Glory, dowodząc, że jest czymś więcej niż bohaterem akcji. Jest artystą z zasięgiem, gracją i głębią. Po ponad 200 filmach, niezliczonych złamanych kościach i życiu pełnym śmiechu i dziedzictwa, historia Jackie Chana stała się większa niż kino. Stała się ruchem. A po podbiciu ekranu Jackie zbudował swój własny świat. Jeden kopniak, jedna cegła, jeden sen naraz. Rezydencja w Pekinie. Tradycja spotyka spokój. Willa Jackie Chana w Pekinie stoi cicho w prywatnej enklawie zarezerwowanej dla chińskiej elity. Pięciopokojowa, pięciołazienkowa rezydencja o powierzchni około 5500 stóp kwadratowych, harmonii i dziedzictwa. To miejsce, gdzie czas płynie wolniej, gdzie chaos planów filmowych ustępuje miękkiemu światłu, kadzidłu i dźwiękowi koi falującemu pod czerwonym mostkiem. Przekrocz wejście, a główny salon wita cię wysokimi sufitami jak w katedrze i rzeźbionymi panelami z drewna różanego. Rzeźba z jadejtowego smoka stoi cicho przy ścianie, podczas gdy antyczny stolik do herbaty zakotwicza przestrzeń. Jackie często organizuje tu intymne sesje herbaciane, nie spotkania filmowe, ale chwile mentorstwa, gdzie młodzi aktorzy i kaskaderzy gromadzą się, aby słuchać, jak mówi o sztuce wytrwałości. Kuchnia, w prawdziwym stylu Jackie Chana, jest zarówno funkcjonalna, jak i teatralna. Bar z akwarium świeci miękko w nocy, częściowo akwarium, częściowo element rozmowy, podczas gdy marmurowe blaty są załadowane ziołowymi herbatami i rzadkimi przyprawami. Za nim kompaktowa piwniczka na wino trzyma butelki podarowane przez przyjaciół z całego świata, w tym roczniki z jego własnej winnicy we Francji. Na górze prywatne biuro Jackie przypomina Muzeum Ruchu.
Drewniane półki trzymają stosy starych scenariuszy, miniaturowe rekwizyty z jego filmów i dziesiątki małych figurek Buddy, z których każda reprezentuje lekcję z podróży. Centralnym elementem jest ręcznie wykonany model kaskaderskiej wieży kaskadowej w skali, który przypomina odwiedzającym o nieustraszonym dążeniu mężczyzny do precyzji. Główna sypialnia emanuje pokojem. Kremowe jedwabne zasłony, bambusowa podłoga i okna od podłogi do sufitu otwierające się na prywatny balkon. Spogląda na ogród skalny otoczony drzewkami bonsai i staw koi, który odbija wieczorne latarnie. Na zewnątrz podwórko rozciąga się w osobisty plac zabaw, kamienna ścieżka wijąca się przez ogród medytacyjny, zewnętrzną kuchnię i pawilon barbecue na weekendowe spotkania, pełnowymiarowy kort tenisowy i ogrzewany basen w kształcie oka smoka. Oddzielne skrzydło dla gości wita starych przyjaciół i członków jego legendarnego zespołu kaskaderskiego Jackie Chana. Są czymś więcej niż kolegami, powiedział kiedyś. Są rodziną. Niektórzy z nich krwawili za mnie. I to tutaj przychodzą, aby się leczyć. Tu sława schodzi na drugi plan. Ikona sztuk walki staje się znów opowiadaczem. Nie na ekranie, ale w ciszy przez herbatę, śmiech i rytm swojego domu. Ale kiedy kamery się wyłączają, prawdziwa przygoda kontynuuje się wysoko nad chmurami i przez morza. Rezydencja w Beverly Hills, Kalifornia. Ukryta w jednej z najbardziej prestiżowych dzielnic Los Angeles, rezydencja Jackie Chana w Beverly Hills jest idealnym małżeństwem europejskiej gracji i hollywoodzkiego luksusu. Zbudowana w 1986 roku i inspirowana klasyczną francuską architekturą, dom promieniuje cichą wyrafinowaniem. Elegancki, ale skromny, podobnie jak sam mężczyzna. Kupiona w 1998 roku za około 3 miliony dolarów, rezydencja od tamtej pory przeszła całkowitą renowację, przekształcając się w nowoczesne sanktuarium, które równoważy urok Starego Świata z współczesnym komfortem. Rozciągająca się na ponad 2300 metrów, prawie 25 tysięcy stóp kwadratowych, dwupiętrowa posiadłość otwiera się szerokim, okrągłym foyer i wielkimi schodami, które wyglądają jak prosto z sceny filmowej. Główny salon jest zalany naturalnym światłem, otoczony wysokimi oknami i szczegółowymi listwami sufitowymi. Podłogi z twardego drewna biegną pod miękkimi kremowymi ścianami, podczas gdy trzy ręcznie rzeźbione kominki przynoszą ciepło do rozległych, otwartych przestrzeni. Ambians jest wyrafinowany, ale zapraszający, miejsce, gdzie międzynarodowa gwiazda akcji może naprawdę się odprężyć. Kuchnia zaprojektowana z profesjonalnymi urządzeniami i hojną wyspą idealnie łączy praktyczność i elegancję. To marzenie szefa kuchni wyposażone w podwójne piekarniki, marmurowe blaty i niestandardowe szafki. Rodzaj przestrzeni, gdzie wschód spotyka zachód, być może z pierożkami parującymi obok talerza croissantów.
Obok kuchni jest okrągła jadalnia, która spogląda na zadbany dziedziniec, idealna na intymne spotkania lub ciche śniadania pod kalifornijskim słońcem. Na górze rezydencja oferuje 6 przestronnych sypialni i 5,5 łazienek, w tym główną suitę, która uosabia dyskretny luksus. Główna sypialnia obejmuje prywatny balkon z widokiem na obsadzone drzewami ulice Beverly Hills, podczas gdy łazienka en-suite oferuje marmurową wannę do moczenia, prysznic deszczowy i ogrzewane podłogi, spa podobne schronienie, które zaprasza do spokoju po długich dniach na planie. Na dole skrzydło rozrywkowe odzwierciedła styl życia Jackie, dyscyplinę i radość. Dolny poziom obejmuje również domową siłownię i salon medialny, idealne zarówno na treningi, jak i wieczory filmowe. Wyjdź na zewnątrz, a krajobraz otwiera się na 1/3 akra czystego spokoju. Spokojny dziedziniec prowadzi do basenu otoczonego kamiennymi tarasami i zacienionymi kabanami. Przylegające spa ma mały wodospad, który spływa do basenu. Jego delikatny rytm miesza się z ptasim śpiewem z otaczających ogrodów. Zewnętrzna kuchnia, strefa BBQ i pawilon jadalny przekształcają podwórko w alfresco raj na rodzinne kolacje lub letnie święta. O zachodzie słońca dom świeci złotem, każde okno migocze jak latarnia, odzwierciedlając zarówno kalifornijskie światło, jak i życiową filozofię Jackie, równowagę, piękno i cel. A zaparkowane tuż za tymi eleganckimi bramami jest inna strona świata Jackie, zbudowana na chromie, prędkości i filmowym stylu. Kolekcja samochodów. Jeśli filmy Jackie Chana są lekcjami timingu i precyzji, jego kolekcja samochodów to mistrzowska klasa ruchu. Mitsubishi Lancer Evolution 8, 80 tysięcy dolarów. To nie jest zwykły sportowy sedan z 2,0-litrowym turbodoładowanym silnikiem inline 4, dostarczającym 276 koni mechanicznych i błyskawicznym 0 do 60 mil w zaledwie 4,5 sekundy. Ten Lancer Evo 8 to kontrolowany chaos. Jackie miał go specjalnie zmodyfikowany do jazdy kaskaderskiej z wzmocnionym zawieszeniem i rajdowymi hamulcami. Jest szybki, zwinny i skromny, dokładnie jak legenda sztuk walki. Bentley Mulsanne, 330 tysięcy dolarów. Kiedy Jackie nie przewraca samochodów, jeździ w jednym, który definiuje cichą dominację. Bentley Mulsanne to ostateczny luksusowy sedan. 6,5-litrowy Twin Turbo V8, 505 koni mechanicznych i wnętrza miększe niż jedwabny szlafrok. To samochód, którym jedziesz, gdy chcesz czuć się jak royalty bez słowa. Ręcznie wykonane skóra, polerowane forniry drewniane i szeptem cicha kabina czynią go idealną mobilną komnatą medytacyjną.
Lamborghini Murcielago, 350 tysięcy dolarów. Murcielago to czysta adrenalina na czterech kołach, 6,2-litrowy V12 wypychający 580 koni mechanicznych, sprintujący od 0 do 60 mil na godzinę w oszałamiających 3,4 sekundy. Sam dźwięk mógłby obudzić całą dzielnicę Hongkongu. Malowany w matowej czerni, która praktycznie krzyczy filmowe wejście, to jeden z faworytów Jackie Chan na sesje zdjęciowe i wydarzenia charytatywne, bo nawet poza ekranem mężczyzna wie, jak zrobić wejścia. Bugatti Veyron, 1,9 miliona dolarów. Kiedy jesteś Jackie Chanem, twoja kolekcja samochodów zasługuje na legendę, a Bugatti Veyron pasuje do tej roli. Pakujący szalony 8-litrowy V16 quad turbosilnik z 1001 koniami mechanicznymi rakietuje od 0 do 60 mil w czas w oszałamiających 2,5 sekundy. Prędkość maksymalna 253 mile na godzinę. To mniej samochód, bardziej rakieta przebrana za sztukę. Nie gonisz niebezpieczeństwa, mówi Jackie. Po prostu upewniasz się, że wie, kto jest szefem. Ale nawet on przyznaje, że Veyron może być jedną z nielicznych maszyn zbyt potężnych, by rzucić wyzwanie. Każdy pojazd w jego garażu mówi o stronie jego osobowości. Precyzji rzemieślnika, blasku showmana i pokorze mężczyzny, który po prostu kocha prowadzić. Ale poza samochodami luksusowy styl życia Jackie płynie jeszcze dalej. Styl luksusowy. Zacznijmy na otwartym morzu. W 2019 roku Jackie wywołał falę, dosłownie, kiedy kupił 152-stopowy jacht o nazwie Jin Nong 460, jeden z największych statków kiedykolwiek zbudowanych przez jego producenta.
Jacht, smukły i srebrny z ostrym dziobem i aluminiową nadbudowką, jest zasadniczo pływającą pięciogwiazdkową rezydencją. Wewnątrz dekoracje krzyczą dyskretny przepych. Sześć kabin gościnnych z panoramicznymi oknami, główna suita z marmurowymi wykończeniami, jadalnia, która mogłaby rywalizować z restauracją Michelin i nawet prywatne biuro, gdzie Jackie może planować swój następny film lub podróż humanitarną. Szacowana cena około 30 milionów dolarów. Ale dla mężczyzny, który spędził połowę życia w samolotach, ten jacht to idealna wymówka, by wreszcie zwolnić. A ponieważ jeden jacht nigdy nie wystarczy, Jackie posiada również Rowing 125, nieco mniejszy, ale równie wyrafinowany statek, wyceniany na około 20 milionów dolarów. Myśl o nim jak o jego weekendowym pojeździe, idealnym do cichego wślizgnięcia się do tropikalnych portów, gdy ma ochotę na spokój zamiast paparazzi.
Ale miłość Jackie do mechanicznej perfekcji nie kończy się na morzu. Rozciąga się na to, co nosi na nadgarstku. Mężczyzna jest certyfikowanym koneserem zegarków z kolekcją, która mogłaby wzbudzić zazdrość nawet szwajcarskich miliarderów.
Wśród jego cennych sztuk Roger Dubuis Excalibur Double Tourbillon, 273 tysiące dolarów. Wiele arcydzieł Richard Mille, w tym RM57, 500 tysięcy dolarów, RM53, 640 tysięcy dolarów, RM51, 750 tysięcy dolarów, RM55 i RM50 do 62, Tourbillon Airbus, ponad 1 milion dolarów. Ale klejnot koronny to Richard Mille RM56 Sapphire Tourbillon, wyceniany na ponad 2 miliony dolarów i jeden z zaledwie pięciu na całym świecie. I oczywiście żaden międzynarodowy ikon nie żyje bez skrzydeł. Pasja Jackie do lotnictwa doprowadziła go do posiadania nie jednego, ale dwóch luksusowych prywatnych odrzutowców, obu od Embraera, brazylijskiego producenta samolotów, który mianował go swoim globalnym ambasadorem marki. Jego pierwszy, Legacy 500, to smukły średni dwusilnikowy biznesowy odrzutowiec zdolny do osiągania 563 mili, co czyni go jednym z najszybszych w swojej klasie. Zaprojektowany dla komfortu, mieści do 9 pasażerów i obejmuje ręcznie wykonane wnętrza, pełną łączność i kabinę tak cichą, że czuje się jak medytacja w chmurach. Kupił go w 2016 roku za około 20 milionów dolarów, stając się pierwszą osobą w Chinach posiadającą ten model. Ale prawdziwym centrum jego powietrznej floty jest Legacy 650, duży, międzykontynentalny odrzutowiec zbudowany dla długodystansowego luksusu. Z zasięgiem 4488 mil i kabiną mierzącą prawie 540 stóp kwadratowych, może przewozić do 13 pasażerów w przestronnym, ergonomicznym komforcie. Pomyśl o skórzanych fotelach rozkładanych, ciepłym oświetleniu i kuchni nadającej się do gourmet dining. Idealne dla mężczyzny, którego biuro może być wszędzie na ziemi. Szacowany koszt około 32 miliony dolarów. Każdy obiekt, który posiada, ma historię. Każdy luksus ma powód. Bo dla Jackie sukces nie chodzi tylko o to, co zarabiasz. Chodzi o to, jak honorujesz podróż, która cię tam zaprowadziła. A ta podróż od hongkońskich scen do globalnej sławy to dokładnie to, co zbudowało imperium za jego fortuną. Dochody i wartość netto. Dziś jego wartość netto szacowana jest na około 400 milionów dolarów, co plasuje go wśród najbogatszych aktorów na świecie. Ale droga tam nie była wybrukowana luksusem. Została zbudowana na siniakach, złamanych kościach i rodzaju determinacji, która sprawiała, że skakał z dachów, gdy CGI nie istniało. Głównym źródłem dochodu Jackie zawsze były jego filmy. Od Drunken Master i Police Story po Rush Hour, Shanghai Noon i The Karate Kid, jego siła box office'u wygenerowała miliardy na całym świecie. W przeciwieństwie do większości aktorów, Jackie często nosi wiele kapeluszy. Aktor, kaskader, reżyser i producent, co oznacza, że jego wypłata obejmuje więcej niż tylko honoraria aktorskie. Między umowami o udział w zyskach i resztkami z międzynarodowej dystrybucji szacuje się, że zarobił ponad 200 milionów dolarów wyłącznie z kariery filmowej. Poprzez swoją firmę JC Group China i JCF Films, Jackie wyprodukował i wyreżyserował dziesiątki projektów.
Obejmują one wszystko od wielkoekranowych blockbusterów po filmy animowane, a także szkolenie nowych pokoleń kaskaderów. Jego imperium produkcyjne pozwoliło mu zachować kontrolę twórczą i zdrowy udział w zyskach backendowych, przynosząc dodatkowe 75 milionów dolarów przez lata. Jackie jest fenomenem marketingowym w Azji. Jego twarz sprzedała wszystko, od Pepsi i aparatów Canon po samochody Mitsubishi i smartfony Vivo. W przeciwieństwie do wielu celebrytów, on nie tylko endorsuje, on współpracuje, często reżyserując własne reklamy lub integrując w nie choreografię kaskaderską. Te długoterminowe partnerstwa marek obejmujące Chiny, Japonię i USA zarobiły mu między 50 a 100 milionów dolarów w ciągu kariery. Figury akcji, serie animowane, gry mobilne. Imię Jackie to globalny znak towarowy. Sam program telewizyjny Jackie Chan Adventures zainspirował szał merchandisingowy na początku lat 2000. Przynosząc miliony z zabawek, gier wideo i kolekcjonerskich przedmiotów. Jego kontynuowane umowy licencyjne poprzez JC Group przyczyniają się do około 25 do 50 milionów dolarów do jego ogólnej fortuny. Potem jest Jackie Chan Cinemas, rosnąca sieć kin w Chinach, która łączy luksusowe oglądanie filmów z wnętrzami o tematyce sztuk walki. Dodaj do tego jego udziały w restauracjach, posiadłości nieruchomościowych i przedsięwzięciach filantropijnych, a masz imperium obejmujące rozrywkę, gościnność i kulturę. Ale za liczbami kryje się coś głębszego. Życie zbudowane na lojalności, dyscyplinie i drugich szansach. Życie osobiste. W 1981 roku, podczas kręcenia w Hongkongu, Jackie poznał tajwańską aktorkę Joan Lin, już gwiazdę samą w sobie. Pobrali się cicho w Los Angeles w grudniu 1982 roku, a następnego dnia urodził się ich syn JC Chan.
Joan wkrótce odeszła od własnej kariery, aby wychować syna, stając się stałą kotwicą za wirującym sukcesem Jackie. Chociaż często opisywana jako prywatna i tradycyjna, ich małżeństwo przetrwało ponad 4 dekady, co jest rzadkością w showbiznesie. Joan pozostaje jedną z nielicznych osób, które mogą zrównoważyć szybkie życie Jackie spokojnym zrozumieniem. Ale jego podróż jako męża i ojca nie była bez turbulencji. W 1999 roku Jackie został wrzucony w skandal po tym, jak wyszła na jaw romans z byłą Miss Azji Elaine Eng, która urodziła ich córkę Ettę Eng Chok Lam. Rewelacja trafiła na nagłówki w całej Azji. W rzadkim publicznym wyznaniu Jackie zwrócił się do mediów, mówiąc: popełniłem błąd. Ten sam błąd, który popełnia wielu mężczyzn. Wyraził skruchę, ale wybrał nie odgrywać aktywnej roli w życiu Etty. Przez lata Elaine i Etta zmagały się z osobistymi i finansowymi wyzwaniami.
A chociaż Jackie zachował milczenie i nie oferował wsparcia finansowego, kiedyś stwierdził w 2017 roku, zapytany o seksualność swojej córki, dopóki jest szczęśliwa. To oświadczenie, choć krótkie, niosło ton cichej akceptacji, który sugerował jego ewoluujące spojrzenie na rodzinę i indywidualność. Poza osobistymi kontrowersjami, Jackie jest znany ze swoich głębokich korzeni kulturowych i wiary w dyscyplinę. Mówi po kantońsku, mandaryńsku, angielsku, koreańsku, japońsku i tajwańsku, a nawet może komunikować się w amerykańskim języku migowym, co świadczy o jego globalnym życiu i inkluzywnym duchu. Jego pasje wykraczają daleko poza film. Jackie jest zagorzałym fanem piłki nożnej, znanym z wspierania reprezentacją Hongkongu, Anglii i Manchesteru City, choć żartuje, że zmienia drużyny w zależności od tego, kto lepiej gra w danym sezonie. Jego miłość do kina czerpie również inspirację z włoskiego duetu komediowego Bud Spencer i Terence Hill, których slapstickowe walki pomogły ukształtować jego unikalny styl komedii kung fu. Dziś życie osobiste Jackie jest mniej o sławie, a więcej o refleksji. Przeżywszy złamane kości, niemal śmiertelne kaskaderskie popisy i publiczne burze, skierował się ku dziedzictwu, mentorując młodszych artystów sztuk walki, zarządzając organizacjami charytatywnymi i restaurując kulturalne zabytki w Chinach. W wieku 71 lat jego fokus nie jest już na tym, co może zrobić dalej, ale na tym, co może zostawić po sobie. Jeśli podobała Ci się ta podróż przez jego świat akcji, pokoju i dziedzictwa, nie zapomnij nacisnąć subskrybuj, zostawić lajka i podzielić się tym wideo z kimś, kto dorastał, oglądając jego filmy. Bo bohaterowie mogą się starzeć.